Dobra. Ktoś powiedział, że jakiegoś bossa wczoraj skipnąłem, czego ja nie pamiętam za bardzo. Potrzebuję znaleźć te ponure kamienie szóstki. Plus ile mam te paznokcie? Plus szesnaście. Hako szpony zimna. Czy da się grać pod łucznika? Nie grałem nigdy w żadnych soulsach pod łucznika. Ale pewnie się da, wydaje mi się. A, wieżę, do wieży miałem wrócić, racja. Zobaczyć, co tam we wieży było. Cóż to za drzwi? Zamknięte na głucho. Pewnie z czasem się to odblokuje. Kiedy bosik? A nie wiem. Idę przed siebie póki co. Zobaczymy, jak będzie, tak to będzie. Jak mi się podoba gra? Spoko. Ale ciężka jest. Bardziej ciężka niż myślałem, że będzie ciężka. Ty, gargulce z des... Ale mu hity bije. Jak bleed na niego nie działa, to katastrofa będzie. Ale mam nadzieję, że działa. Teraz do Nokronu. A, ten sidequest jeszcze jest cały czas od Rani. Nie działa bleed i freeze i nic. Nie wiem, co z takimi mobami. Naprawdę, nie wiem. Co z mobami, jak nie działa na nie bleed. Przy... Mam nadzieję, że nie trafi się boss, który jest odporny na bleeda, jest kurewsko ciężki. Ta umiejętność mnie ratuje. Wielki topór gargulca. Fajny jest. C skalowanie. Dobra. Pójdziemy teraz do tej krainy, który, która jest sidequestem. Studnia rzeki Siofra. I miałem się tam z wilkiem spotkać, z tego co pamiętam. Kurde, nie starczy. Potrzebuję zabić jakiegokolwiek moba. O Boże, nie chcę tamtej używać lepszej runki. O kurde, ty! A jakby teraz w te katakumby pójść? Z tą abilitką? Przecież ja tam na farmie setny poziom. O ile nie mają O ile nie mają resów na bleeda. No, przecież na dwa spele to będzie tam wave ginął. Dzięki, Mysterious Powder. Ale pewnie mają resy. Ale jak nie mają, to cyrk będzie. O chuja. Oba, co to się dzieje? Nic się nie dzieje. Gówno. Pa. Nie, nie wchodzi. Nie wchodzi Chris. Myślałem, że to będzie czyścić ich tak, tak ładnie. To są duchy, nie wchodzi na to nic. Dobra, to jednego chociaż zabijmy. To ta lokacja akurat <laughs> na szpony to też będzie ciekawa. No z młotem to dawałem radę. <laughs> Jeszcze chłop bejtuje, mówi, że myśli, że dobrze by sobie poradził tutaj topór gargulca. Nie wątpię, ale nie zrespekuję. Póki co. Miałem się spotkać z wilkiem tam, gdzie upadła gwiazda. Spoko, ale gdzie ona upadła? Chyba że to chodzi o to wejście. I teraz w Nokerer tam się spotkać z nim. Na dole? Chyba tak. Przynajmniej nie kojarzę tego, żeby tu był taki rozpiernicz wcześniej. Są jakieś platformy, po których się skacze w ogóle. Tu? Tamtędy coś jest? Chyba nie. Coś za cicho. Nie podoba mi się to. Nokron, wieczne miasto. O cholera jasna. To wygląda jak ten dungeon w Lost Arku. Przewracany co był. Ale koks wygląda ta postać. No, zajebiście. Jest zrobiony. Jeszcze widz topór chciał. A szczerze średnio. Dawaj mi pazury. Pazury są najbardziej fun to play póki co ze wszystkiego, co grałem. Broken? Nie są broken. Jakby każdy mob w tej grze miał podatność, no to może wtedy. A... Jezus Maria. Się przestraszy.
Fajne. <laughs> Piątka. Potrzebuję szóstek i to nie wiem, czy ponurych, czy zwykłych? Chyba zwykłych. Po, nie, ponure mam. Zwykłe szóstki. To jakąś kopalnię, pewnie następną, jaką znajdę, to będzie oferowała takowe. Kurde, zarąbista ta lokacja. A nie jakieś zasrane Blighttown. Weź. Chyba bezpiecznie, co? Na to wygląda. Dobra, lecimy. I wszystko od początku. Nie widziałem, że tam jest szpara. Dosłownie lecimy. O Jezu. Dobra, do skipa to wszystko jest teraz. To pewnie się coś czuję, że się przed ogniskiem samym wywaliłem. Biorąc pod uwagę, jak dalej. Ostrożnie, trzeba, za szybko próbuję to grać. Dobre te szpony? Nie wiem jeszcze, za mało gram tym. Jeszcze się nie... Muszę na jakiegoś bossa konkretnego trafić, a jeszcze konkretnego bossa tym nie biłem. Nie wiem, gdzie tu mam iść dokładnie. Rozległe to dość jest. Drzwi jakieś, oho. A pewnie zamknięte. Ale tak przyjemnie hitki brzmią z tego. Ulza larwy, o. Otwierają się drzwi pewne. Jak znajdę coś fajnego. Super są te szpony. No, nie wiem, fun to play są strasznie. Szybkie. Fajne efekty dźwiękowe dają. Możesz dużo hitów wystosować, jak masz za dużo wytrzymałości jak ja. Jak mówisz o tych szponach, szponach, to mi się reklama pewnego laptopa przypomina Ghost. Rozumiem. Dobra, lecimy. Pokaż. Może za pierwszym siądzie? Bez griderki, ataki poznam jego. Chyba podpucha. Co jest? O kurwa. Kolego. Broń zmień, bo gównem O P jakimś grasz. Aha.
To nie było, to jest jakaś pierwsza faza. Czy nie? Nie? Oj, elegancko. Kopiuję skille? Kopiuję. A, bo to nie koniec tej krainy w ogóle. Myślę, że to finalny tej krainy i tak zdziwiony byłem dość. Dobra, druga łza larwy. Koks.
Ewidentnie chujowy build masz, skoro to był pierwszy boss, którego zrobiles za pierwszym podejściem.
<laughs> W sumie. Chwila. Bo coś pewnie tam poskipowałem. Nie sprawdziłem tej areny dokładnie. A, widzisz, pa. Co się tu dzieje? Turbo O P item będzie. No nie, nie. O Boże. No nic, a może koni w skok? Nie. Ale co popodziwiałem widoki, to moje. Co to? Króliczek? Nie króliczek, jelonek jakiś. Chodź tu. Kurde, nie wiem, czy iść tamtędy, czy tędy. Bo tu widzę, że tędy też się da zejść. Pójdę tam. Pierw, potem pój-, przyjdę tu. Wydaje mi się, że to jest dalsza droga, a ta jest z czymś dodatkowym. A, tu są te do podpalenia znowu. Wygląda jak chłop w sumie, a głos też teraz... A. Oj. Co to takie tanki? Dobra, chyba trzeba użyć jednego porządnego spela. Znaczy spela. Broni. To nie mag. Rozpal ogień. Nie wiem ile trzeba, pewnie gdzieś z niczym mi podpowiedzą. Sześć? Chyba sześć. Nie, kurwa! Nie wiedziałem, że to ma taki atak. Oj, i ogniska nie mam. Uch. <laughs> Jezus Maria. Jakie popsute. Drugie. Jeszcze cztery. Coś fioletowego rzucili. Co to? A. O kurde, pa! Jeszcze jak się przejdzie po zamrożonym, to pęka. Fajne. Ty. Co to? Świecące rogi to doskonały przedmiot ceremonialny do oddawania czci przodkom. Fajne. Ale nie po to ładowałem tyle wytrzymałość, żeby śmieszne rogi nosić. Dobra, trzy, jeszcze trzy. O, o. A, to już, już walczyłem na niego raz. Za szybki jest.
Nie, kurwa! Aj! Zestakował te ataki dwa. Cztery, jeszcze dwa. Potrzebuję zapalić. To były początkowe moby. Biłem je na... Z, z dziesięć autoataków. O, tam się niżej dało zejść. Jakiś kolejny most. Ale będzie piękny boss tej lokacji, wydaje mi się. Oj, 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 oj. Wydaje mi się, że się, jak się tak przy lokacji postarali, to przy bossie razy dziesięć się postarają. Jeszcze dwa ogniska zostały. No kurde, to nie jest dużo. O! Jedno zostało. Elegancko. Chyba że to ostatnie? I źle policzyłem? Otóż nie. Jeszcze jedno. Się podobają te, te szpony. Są koksem. Nawet nie, po, nie ze względu na to, że jakoś się wydają O P. Tylko... A może go trzeba zabić? Dawaj. On tak to rzuca, że ja tego nie widzę. Za plecy mi ładuje. Kurde! No to samo co wcześniej, wjechun. Many. Nie. Ale kurestwo, Jezus Maryjko. Dawaj. I zone-shotuj mnie teraz. Bo za mało tego było w tej grze. Na jednym H P. O. No nie no. Żartowałem. No kurwa. Jest. Co ty robisz? No szybki jest gościu. A się coś tak zastanawiałem. Że zbyt dziwna ta lokacja. Żeby dali skakać po filarach.
Elegancko. Sekundę, muszę wyjebać kilku ludzi, bo nie mogę. To są osoby, co mają po pięćdziesiąt wiadomości. Tego... Kolejny siedemdziesiąt. O, w sumie to dwóch, nie kilku. A nie, jeszcze ten. O, git. Wszystkie są na polanie, tylko tam szukaj. To co ludziom się odkleiło i każą na te pilary skakać cały czas? Nie, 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 kilku, kilku na pewno troluje, ale na starcie chłopy pisały poważnie. Jak poszedłem stamtąd, to znaki zapytania. O kurwa, ale jaja. No się nie spodziewałem tego. Wszystkie znalazłem, to najbardziej poukrywane. Ale tego nie. Dobra, szósty. Dawaj bossa. W szczątkach rogu gromadzi się moc. Może broń bym wziął w sumie w łapę. Byłoby prościej. To jest ten sam duch królewskiego przodka. Czy pewnie jakiś inny ataki będzie miał? Czy to samo? O kurwica. To jak jakiś moto. O chujec. No mówię, to jest najładniejsza lokacja jaka jest. Boss też piękny. Wizerunek królewskiego przodka. Zobaczymy, co z tego będzie. Ty, może jakaś broń pod Freeza. I wtedy szpona w jednej łapie, a tamta w drugiej. Dawaj, walimy się. Coś mi się wydaje, że mnie pokona. Chyba że... O! Kutas, no zawsze to samo.
Od razu go z mrozu zacząć bić, czy może letal? Dla finezji. Cześć, Misilia. O kurwa, tu się nie da letala zagrać. A trzeba było nie myśleć. No i klasa.
Wiciu, powiem ci coś od serca. Każda twoja śmierć w Soulsach mnie cieszy, zwłaszcza jak przykurwisz albo rykniesz, ale teraz to mi chyba będzie kutas stawał. Każdy gra jak chce i nie zabraniam, no ale kurwa taki teraz gameplay uskuteczniasz, że to chuj.
Pytałem ze sto razy, czy na pewno chcemy zmienić. Tak, zmieniaj. Ja mówię, że no nie wiem, kurczę, bo się boję, że za mocne będzie. Zmieniaj! O, nieustraszony gargulec. Eee, o kurwa, z kamienia jest. Niedobrze. To będą same hity. A tym? Eee! Żeby się drugi nie pojawił. Bo jaja będą. O kurwa. No będzie ciężko. Nawet wizji nie mam, jak mam to zrobić. Co? Nie miałem flaszek wszystkich. Ni chuja. Więc może by wszedł jakiś. Ajej. Flaszki się skończyły. Nie mam many, bym go zabił. Trzy.
Siema. Toldzie, czemu grasz na hard mode i składasz same chujowe buildy? Nie mówię już o tym, że nie używasz mechaniki popiołów jako summonów, nie mówię gdzie ani co, ale w tej lokacji jest S-tierowy summon, więc może warto zacząć z nich korzystać.
Zaliczyło? Chyba zaliczyło. To jest prowokacja, spokojnie. Jak scenariusz w Lombardzie. Nie dajcie się nabrać. Znaczy się... Grałbym pewnie pod niego, gdybym miał poprzedni build. Odpocznij w trumnie, co to? Jezu, psychol. O kurde, ty. Lewitująca trumna. A, do tej krainy na samej górze teraz chyba. Gdzie jestem? To już... A nie dostanę się tam na samą górę? Kurde, ja chciałem to Koloseum zobaczyć. Bo tu już chyba się wydostałem kompletnie z tej lokacji. No nie no. Jak spadniesz, to wrócisz? Poważnie? To znaczy mam trzydzieści trzy tysiące dusz. Nie wiem, czym to sprawdzał teraz. Dobra. Obana. Ktoś napisał, że jak spadnę, to mogę wrócić do poprzedniej lokacji. Tak? Bo nie wygląda mi na to. Kto to widział? Jakbyś ogniska nie odblokował, to byś wrócił. Pytanie, czy coś skipnąłem w tej lokacji? Pewnie coś skipnąłem w tej lokacji. A coś bardzo ważnego? Pominąłem tam lokację ważną do questa Ranni. A, kurwa. Dobra, już nie chcę więcej wiedzieć, bo już będzie bolało. Super ręcz mam, co? Stoję przed nią tak, że nie mogę bliżej podejść. Jestem na max, na najbliższym zasięgu, jaki się da. I tak nie trafiam. Super szpony, wariaci. Wydaje mi się, że te szpony bez popiołu byłyby gorsze niż te dwa miecze. No, przez ręcz. O kurde. Jak proki powchodzą. Ale jak nie powchodzą, to... Dobra, skończyło się. <laughs> Ja pierdolę. Boże święty. To jest głupie. Ja wszystkie macy, jakie miałem, w to wpakowałem. Czy poszedłem sobie teraz zone-shotować Radahna na tych szponach? Nie, no to nie byłby one-shot, ale myślę, że bym go zrobił za pierwszym razem. Szczerze. Jeszcze sumonki bym przyzwał. Oj tak. A potem bym chodził po czatach i pisał, że za pierwszym zrobiłem. I nie wiem, jak to by tak słabo idzie. Ała!
Git. Akurat na takie mopki to one toporem by na hita spadały z wyskoku. Tu jest jakieś drzewo wielkie. Chyba w tych ruinach nie byłem. A to co to? Kurde, to jest tak olbrzymia mapa. I się gubię tu. To jest przeolbrzymie.
Wkurwiają mnie te studia już, Witek, zatrudnisz mnie na moda? Wystarczy mi minimalna krajowa i płatny urlop. Godzin mogę robić tyle co ty streamka, spoko? Ok, P S mogę unbana?
A, <laughs> jeszcze z banem. Oj, kurczę. Czyli nie masz nieskazitelnej reputacji. Jeszcze pisałem, że ten banik za N-word albo toksyczność. No nie wiem, nie wiem. Albo trzy, cztery, no trzy. Co jest? Gdzie ta gra roku? Co koń robi na drzewie? Kurde, nie wiem. Jest za duże to. Kurde, nie wiem, w którą stronę iść. Przymaćkować mi? Nie, nie, bo tutaj mogę iść w każdą stronę. Ja się nie mogę zdecydować, gdzie iść, ale iść mogę wszędzie. Tam, gdzie nie byłem. Jezu, mam dwadzieścia jeden tysięcy dusz, a tu jest parkour. Też pomyślałem pierwsze co, żeby skoczyć na tą osę. Maciek, halo! Jak się tam dostać? Dobra, inaczej. Obiecuję, że nie użyję tego itemu, który tam jest. Tylko chcę po prostu wiedzieć, jak się tam dostać. Chyba że dostanę się tam sam. Inaczej, nie, wróć. Użyję, ale jak dostanę się tam sam. W sensie takim. A, nie wiem, <laughs> w jakim szczerze. No. O, Kamil Kowalski sześć. Pięknie. Spieprzaj. No kurwa! Oj, nie no, nie stracę tych dusz, spokojnie. Wyższą drogą. Bo no... Może... O chuj. Ty, tu coś jest. Ten item. Oj, to pęknie zaraz.
Dziękuję za to, że jesteś Gutek. Od czasów streamowania W T T G o trzy w nocy moje życie stało się lepsze dzięki tobie.
Co dzisiaj ludzie tak ten...
K C.
Jezu Chryste, dziękuję bardzo, dziękuję. Coś ludzie się dzisiaj tak uzewnętrzniają i to nie negatywnie jak zwykle, tylko pozytywnie, to nie może być. Runnumena.
Run Numena. A jak z łapki ataknę, to? Eee. To są... To nie są ciężkie mobki. O, to to! A wy mówiliście, że po skałkach, czyli sam znalazłem, to mogę tego użyć. Pierwszy raz widzę taki item. Pierwszy raz. Poka to. No. Wygląda koks. To lepsze niż fioletowe chyba. Eldeńskie gwiazdy. Co to? Mam nadzieję, że nie, nie jakiś useless spell. O Jezu. Tworzy strumień spadających złotych gwiazd, które bombardują okolice. pięćdziesiąt wiary wymagane to jest. Ciekaw jestem, czy te mrówki można farmić, czy one się respią w kółko i cały czas te runy zrzucają. Ale wątpię, żeby coś takiego zrobili. Akurat w tej lokacji jest dobra farma na gargulcach plujących ogniem, bo po trzy i pół kat dają. Nawet jeszcze nie wiem o tych mobach. Dobra, chyba dalej trzeba iść, bo tam wracałem. Tu w sensie. Ale coś mi się wydaje, że tu poskipowałem opór dużo rzeczy. Kurde, no co jest? Ten korzeń jest urwany. Ten, ten, nad hełmem. Co ja robię? Nie wiem. Przerwę robię i idę grać w Valoranta.